Dobry.
Dobry.
Dzisiaj z Madzią jedziemy na meetup do Amsterdamu, który się nazywa Veed, Veed, Veed.
Idź.
Będziemy za półtorej godziny na miejscu. Czas się przespać trochę. To co? Ruszamy.
Oh, ja, hier was.
Jakbyście kiedyś nie wiedzieli, gdzie iść, to zawsze tam, gdzie wszędzie.
Po prostu tłumem.
Ja mam tylko jedno pytanie. Czy to jest casting na bycie milkshake'iem, czy na zrobienie milkshake'a?
Mam nadzieję, że być.
What the fuck? Powiem wam szczerze, że mogliby się jeszcze dużo od nas nauczyć. Od polskich eventów. Tak wygląda klasyczny burger.
Tylko jestem ciekawa, jak włosy do buzi.
Eee, nie wiem.
Będzie Teo on a stick. Tak. Leżę na trawie. Na brzuchu i kręcę vloga. O, zajebiście. Ech, event. Hmm, meetup. Hmm. No cóż. Zyskuję z każdą godziną. Im więcej ludzi, tym jest fajniej. Na początku pustki. Cicho. Z jednej strony nie opłaca się przyjechać wcześniej, bo nie ma ludzi. I chodzi się tylko z hali do hali po pustych przestrzeniach, co widzieliście. Z drugiej strony nie trzeba stać w kolejkach, co też widzieliście. Na szczęście miałyśmy bilety, e, że tak powiem, pozakolejkowe. Także tyle dobrze. Mm, mm. Hala gamingowa, tak bym tego nie nazywała. E, raczej miejsce relaksu, gdzie można, jak się ma odpowiednią wejściówkę, <laughs> trzeba zapłacić siedem pięćdziesiąt za to, żeby można było sobie pograć. siedem pięćdziesiąt kosztowały wejście do gamingowej, nie? Tej.
Co?
Tam na tą strefę z grami. siedem pięćdziesiąt kosztowało, nie? Tak. siedem pięćdziesiąt, czyli jakieś trzydzieści złotych za to, że można było sobie pograć. Coś, co mam w domu. No dobra, poza symulatorem, tak? To... Poza tym miałyśmy ochotę zagrać w Rocketa, ale na padzie to ja nie, nie. Nie, ja w Rocketa w ogóle nie, a na padzie to już w ogóle. E, także raczej bym to strefą rozrywki nazwała niż strefą gamingową, bo to się ma jak pięć do nosa. Um, co tu jeszcze można powiedzieć? Tak naprawdę, no cóż. Ja czekam na jedną osobę, którą już widziałyśmy, aczkolwiek e, zdjęcia później będzie robić.
Yy, więc szybko nas tylko wyminęła i uciekła. Yy, fajnie jest się poruszać wśród ludzi, których się nie zna. Bo tak naprawdę nie ma tego szaleństwa, jakiejś takiej e, niepewności, zawstydzenia, krępacji, nie wiem. Magda sobie tu świetnie radzi. Kładzie się nawet na środku chodnika z dziwnymi chłopcami.
Mogę ci narysować ten serduszko?
Nie. Jej mama mnie zabije.
Dlaczego?
Co?
Dlaczego?
Dlaczego nie serduszko? To jest marker permanentny. <laughs> Wolałabym nie mieć tatuażu na twarzy. Musisz mi narysować na ręce serduszko. Tu. Ładne, ładne. Tak.
Co to jest?
Co?
Ładne.
No.
<laughs>
Serio? To jest tak bardzo nieposkładany vlog. Zresztą ja nie wiem, czy... Nie w tą stronę miało być.
Ja nie umiem tak.
Ale to nie moja, nie mój problem. Odkręciłabym ci rękę i dała, ale... A, słonko zachodzi i robi serduszko. O, jest śliczne.
Widzisz, mam jakiś talent.
No. Jest fajnie. Raczej będzie to vlog o chillowaniu niż vlog o evencie. Hmm, zobaczycie kilka.
Sorry.
I o hamburgerze.
Co o hamburgerze?
Vlog o hamburgerze.
O, dobre były to. Mm.
<laughs>
<laughs>
Tak. Że mamy vloga z gościem dzisiaj.
Hmm.
Ślicznie.
Hmm.
Jezus, ale tak im dłużej, to znaczy strasznie się ciągnie w ogóle. Jest dopiero w pół do drugiej, powiedzmy za piętnaście druga.
No.
Ja mam wrażenie, że już jest koło szesnastej.
No.
Rozdanie nagród e, zaczyna się o osiemnastej, więc ja chyba po prostu się tu prześpię na tej trawie. Wsadzę sobie kamerę pod głowę z telefonem, żeby nikt mi nie zajumał i pójdę spać.
O.
Budzik sobie nastawię. <laughs> W pociągu spałam piętnaście minut.
I nagle słyszysz.
Chrapałam?
<laughs> Nie.
Trzeba było mnie szturchnąć!
Żartuję, ale tutaj jakby ten położyłoby się i ten słychać chrapanie.
No.
To by się każdy dziwnie by spojrzał.
Ale może by mi zaczęli sami autografy zostawiać.
No nie?
No. Także i w ogóle chodziłam, mordowałam się ze świecącym słońcem, bo zapomniałam, że mam okulary przeciwsłoneczne w torbie.
To było piękne.
Ha!
Hmm.
No, to chyba tyle na razie.
Mm.
Czekamy na Jessie.
No. <sighs>
Jak nie lubię vlogerek, vlogerek modowych, blog beauty i tak dalej, to ją lubię oglądać. Ale ona jest inna.
No.
No. Także.
The exception. Maybe I know somewhere deep in my soul love that lasts. We've got to find a way to make it alone, to keep a straight face. And I've always lived like this, keeping it comfortable distance. And up until now, I have swore to myself that I no because the other people tell me what there is but you, the only exception, you, the only exception, you, the only exception.
Zaraz będziemy straszyć Olę. Ja.
I
Nie.
idą lody. A, dziękuję.
Są bardzo dobre.
A ty jakie masz lody?
Waniliowe.
O, ja pierdzielę. Mm. Piękne, będę miała piękne ujęcie, jak jem lody. Mm. Sorbet. Dzień dobry. Pani Magdaleno.
Dobry.
To.
Mam parę pytań na ciebie.
Słucham.
Jak tam?
Dobrze, zimno. Zimno, deszcz pada i w ogóle grzmi i wieje okrutnie.
A jak ci się podoba ten pan obok ciebie?
Ten tam z dziewczyną?
No.
Nie podoba mi się, bo z dziewczyną. Faj- <clears throat> Fajnie jest rozmawiać w języku, w którym nikt nie rozumie.
Hmm?
To są duże plusy. Jak ci się podoba ten event cały?
Bardzo. Fajny, tylko ten. Tylko trochę mało. Nie.
Nie za trzydzieści euro, oj nie.
Nie. Ja bym dała siedem euro za to.
Nie? To tak, to nawet do zoo byłoby lepiej jechać w sumie.
Mm.
Znaczy więcej atrakcji.
No. Teraz siedzisz i czekasz tak więcej niż.
A jest tak zimno, wieje w ogóle i tak strasznie nam jest źle z tego powodu, że musimy siedzieć na trawie i robić nic w sobotę.
No.
Tak, nie marnotrawstwo czasu.
Tak mi się nie podoba to. <laughs>
Dobrze. E, widziałaś, kogo chciałaś zobaczyć?
Prawie wszystkich tak.
Prawie wszystkich. O.
No.
Ja się tu nachylam, zamiast kamerę przekręcić. Technika i ja nie idziemy ze sobą w pari. A kogo jeszcze nie widziałaś?
Chciałam Dylan Haegens widzieć, ale też nie był. I Dionę też nie zobaczyłam.
Ale nie zobaczyłaś, bo nie było, czy nie, nie złapaliś?
Nie, nie złapałam ich.
Aha. A jeszcze ten Rick, czy jak mu tam?
A też go już nie widziałam. Rico, czy...
Ja ich w ogóle nie znam.
Znasz ich bardzo dobrze.
Tak, znam, znam, tak.
Wszystkie te filmiki, tak.
Wszystko oglądam, subskrybuję i w ogóle.
<laughs> Lajkujesz.
I wy pamiętajcie, żeby wyłączać adblocka na YouTubie. No. I jak subskrybujecie kanał, kurwa, gdzieś tu, tu, Magdzie na, ma, koło, z, z lewej strony Magdy.
No gdzieś w górze. Tu.
Tu? No dobra, to tu.
Nie, tu dla mnie.
Dwa. Tu. Tam tylko za Magdą.
Hmm.
Ciekawe, pewnie i tak tam nic nie wstawia, ale nieważne.
Nie.
Przynajmniej się nam, nam gimnastykowałyśmy, żeby to pokazać.
<laughs> Na, na śmieci.
To pamiętajcie, żeby wcisnąć dzwoneczek, żeby powiadomienia przychodziły.
Mm.
Bo przez to gówno, co wymyślili, to teraz nie chcą powiadomienia przychodzić.
Bardzo mądre.
No.
Ale wiesz, co jest najlepsze? Jak ja zacznę tak robić, to każdy zacznie się gapić tam. To jest takie śmiesznie wygląda.
No. Zgadza się. Ale że tam?
No właśnie tam.
Tam.
No.
No.
Dziwne to to takie.
Tam.
No.
No. Jak zrobić ludziom wodę z mózgu. Także tak właśnie. O, tak to wygląda. Tak się to wszystko prezentuje dookoła. Ja wiem, że tu ta kamera jest, ale tak synchronizować obraz jako tako i jeszcze to, co się do niego mówi. Albo, albo. Ja chyba jednak nie jestem zwolenniczką. Patrzcie, jakie tam są tereny.
Można powiedzieć, że nie ma dużo, dużo, dużo youtuberów.
Nie, no jest ich sporo.
No.
Jest sporo, jest też sporo ludzi, którzy ogl- przyszli pooglądać, ale no...
Tak. Mało jest do robienia.
Są trzy hale. Trzy hale, przy czym jedna jest tylko...
Cztery. Tam, jeden tam, tam dwie.
O, no ale tam, tam, tam to jest tylko kasa.
Nie, tam też była meet and greet.
Aha, no tak. Czyli dwie hale na spotkania zamknięte z youtuberami.
No.
Jedna taka duża, w której będzie potem rozdanie nagród. Jedna ta gamingowa. I jedna beauty. I ta beauty byłaby w porządku, gdyby było więcej osób beauty na stoiskach.
Hmm. Tak.
Bo przychodzisz tam po to, żeby zobaczyć te vlogerki um, modowo-pięknościowe, a ich tam nie ma.
No.
<laughs> No, ale to taki szczegół.
Nie.
I żarcie. Boże, ale lody były pyszne.
No. Mm.
Nieważne.
Jakby co, ja z tą panią już nigdy nie idę. E, jeżeli ja wcześniej wspominałam, że kolejka jest długa, ta pierwsza to był e, żart.
Żartowałam.
Um, gdzie? I mamy godzinę na to, żeby dostać się do środka, e, plus godzinę na to, żeby ewentualnie w nim posiedzieć. Okej. Jest nadzieja, że gdzieś ta kolejka ma koniec. Gdzieś tam.
En die wordt uitgereikt door niemand minder dan J J Boske! J J, J J, jij mag de categorie Beste Mannelijke YouTuber uitreiken. Wat vind je daarvan?
Dit is voor mij niet meer dan een eer, dus ik wil hierbij ook even Kevin uh, en de jongens van Maak bedanken. En natuurlijk de Cinemates dat ik deze award mag uitreiken. Heel tof.
Oké, want als ik aan een man denk, dan denk ik toch wel aan jou. No homo. Als ik aan een man denk, jij bent wel een man.
<laughs> Als je dat zo wil omschrijven, zeker. Een man zonder pak.
Dat is wel jammer. Waarom heb je het niet meegekregen?
Staat mij niet. Het is niet heel, uh, heel chic bij mij.
Oké, geen probleem. Laten we kijken wie de genomineerden zijn.
Hey mensen, ken je dat?
Oké, oké. Dat waren dus de genomineerden. Nessie, als het goed is, sta jij nu bij de genomineerden. Hoe is het vandaag?
Klopt, ik sta hier uh, bij de genomineerde mannen. Jullie zijn genomineerd voor beste man, om maar zo te noemen. Dylan, wie vind jij de beste man, los van jezelf?
Oeh, dat is wel lastig. Ja, wie is wel het mannelijkst van ons, hè? Ja, Rutger, uh, sorry. Uh, ik denk toch uh, Gio dan, man. Gio is het meest mannelijke van ons.
Gio, Gio, wie hoop jij dat gaat winnen?
Uh, ja, dat is moeilijk om te zeggen natuurlijk, hè.
Stiekem, stiekem zelf.
Ja, tuurlijk. Maar nu staat hij gewoon naast me. Anders gaat hij mij slaan straks.
Oké, nou, Defano, laat ons niet langer in spanning. Alsjeblieft, laat even weten, wie heeft er gewonnen?
Inderdaad, we gaan je niet langer in spanning laten wachten. J J, jij hebt het in je hand. Zeg ons, wie is de winnaar in de categorie Beste Man?
En de winnaar in de categorie Beste Man is Dylan Haegens.
Yes. Mm, ba-da-da. Hey, ik weet waar ik moet beginnen. Kijk zodat je goed kan zingen. Dus zoek. Hey D J, D J, wacht, doe even opnieuw, doe even opnieuw. Laten we even één keer opnieuw. Sorry jongens, er ging even iets mis, ik hoor dat niet. We gaan het even opnieuw doen. Vier de Awards, laat je horen als je er zin in hebt. Let's go, dat kan gewoon gebeuren. Let's go, ik ga het nog staan doen. Yes.
Hey, ik weet niet waar ik moet beginnen. Kate zei dat je goed kan zingen. Je zoekt een weg in Amsterdam. Ik hoor dat je hem goed kan vinden. En hoor je wel eens over mij? Ik ben arrogant genoeg om te denken dat mijn naam wel eens valt in je kroeg, maar even serieus man. En ik hoop dat ik niet een van de velen ben die je tijd probeert te stelen zonder jou wat terug te geven, baby. Maar ik loop vast wanneer ik in mijn eentje ben. En me focus op je leven alsof jij het nu wilt delen met mij. Maar als ik naar de bus ren, dan denk ik aan jou. En als ik in de lucht ben, dan denk ik aan jou. Als ik met iemand kus, dan denk ik aan jou. En als je mij de kans geeft, dan ben ik van jou. Ja, dan ben ik van jou. Hey, ja, dan ben ik van jou. Ja, dan ben ik van jou. Ben ik van jou. Ben ik van jou. Ben ik van jou. Ben ik van jou.
Oh. Wauw. Ja, die was smooth. Eentje uit het boekje. Oké, we gaan meteen door naar de genomineerden. Oké, Q. We hebben net de genomineerden gezien. Jij staat bij ze. Vertel. Rechterkant! Ik denk links. Ik denk links. Ik, ik denk links. Sorry, sorry, sorry.
Ben ik wack? Dankjewel. Volgende nummer heeft maar één catchphrase. De catchphrase is: ik wil alleen maar staan als een mayo. Dus dan weet je dat. Go. Hey, vier vijf zeventien. Zijn jullie klaar om helemaal schizofreen te gaan? Hey, ik wil alleen maar saus op mayo. Ik wil alleen maar saus op doe ik. drie, twee, alleen maar saus op mayo.
De trein naar Leeuwarden rijdt nooit meer. Is gestopt.
Staat alleen maar afvragen.
Hé, dat kan ook gebeuren.
Yes, yes, yes. Hier staat ik met de genomineerden. Ben jij het Nessim of is het Kim?
Ja, ja, ik sta hier bij uh, de genomineerden. Uh, jongens, jullie zijn genomineerd. Uh, jullie zijn allemaal min achttien? Allemaal onder achttien. Waar, waarom zijn jullie genomineerd, denk je? Wat maakt jullie bijzonder?
Nou, we zijn jong.
Dat is een hele goeie, je bent jong, zeker. Er zijn heel veel oude YouTubers die al lang moeten stoppen, man.
Nie.
Jullie zijn een nieuwe generatie. Ik heb gehoord, los van de prijs die je kan winnen, krijg je ook nog eens een stoot van Rico Verhoeven. Hey. Gewoon recht in je maag. Heerlijk, toch? Nou ja, de sfeer zit er goed in, jongen. Defano, laat even weten wie krijgt de prijs en een stoot. Laat even weten.
Oké, is goed. Nee, die stoot gaan we niet doen. Dan liggen ze echt helemaal knock-out. Rico, laat ons niet langer in spanning en vertel het ons. Wie is de winnaar in de categorie Beste Nieuwkomer?
En de winnaar of winnares in beste nieuwkomer is... Bibi!
De kleinste.
Jakbyście przypadkiem kiedyś byli w Amsterdamie na dworcu, to polecam przejść go całkiem na drugą stronę. Ja myślę, że ten widok jest tego wart. A wieczorem to w ogóle było super, no. Woda! Kocham wodę. O, pięknie. Pięknie. A my idziemy... Dam, dam, dam!